Robimy teraz kufer, taki duży drewniany kufer. On będzie oczywiście rzeźbiony i chciałbym pokazać jedynie, jak będziemy go rzeźbić. Jak będą powstawały właśnie kwiaty, bo tu będą cztery duże kwiaty takimi listkami i to będę chciał Wam pokazać. Kufer jest duży, kufer ma 130 cm wysokości, długości 70 wysokości i 45, nie, 50 głębokości, także kufer naprawdę jest duży. I będę pokazywał, jak to robimy. Ofrezowaliśmy już ramkę taką dookoła, gdzie będą właśnie te kwiaty. Także będziemy zaczynać już rysować. Będę rysował teraz kwiaty. Tak jak mówiłem wcześniej, muszę zrobić 4 kwiaty na całym tym polu. Także będę pomału rysował. Tak mniej więcej to będzie wyglądać. Ja to robię drugiego może.
Tak powinny wyglądać kwiatki. I to będziemy robić jakieś tam liście, żeby to ładnie wyglądało. Taki listek tutaj damy następny. Kwiaty mam już narysowane. Myślę, że w ten sposób zostawię to wszystko już, ewentualnie jeszcze w czasie rzeźbienia będę miał jakieś wątpliwości, jakoś to będzie inaczej wyglądać, to zawsze będzie można to przerysować sobie i uzupełnić jakieś pole. Już kontury wszystkie dłutem żeśmy ponacinali, tak jak widzicie. No i czas najwyższy to teraz wszystko wybrać frezarką. Wszystkie te miejsca takie właśnie, które muszę poodrzucać. Tak właśnie ma to wyglądać po wybraniu tych niepotrzebnych rzeczy i zostanie nam tylko kwiatek. Tak samo będę resztę wycinał. Mam cały już ofrezowany. Troszkę się przybliżę, by pokazać. Już tak jak widzicie, powybierane to wszystko. No i zostałoby nam teraz tylko brać się za dłuta i już ręcznie to wszystko pomału obrabiać. Będę teraz już zaczynał rzeźbić, także zaczynamy od tego kółka i będę go pomału wybierał.
Już mam dookoła zrobione i teraz zajmiemy się tym w środku kółeczkiem. Muszę je zebrać dookoła, zostawić jedynie środek. Teraz tylko to wygładzić. Będzie kółeczko ładne. Tak mniej więcej ma to wyglądać. Ja jeszcze sobie to wszystko doszlifuję. No i będziemy się brali za płatki i za liście. Biorę się teraz za listek, będę tego listka dookoła obrobił. Tu muszę go wyciąć, bo płatek jest na wierzchu, listek pod spodem, więc musimy go wszystko zagłębić. Także wszystko to będę zbierał w ten sposób. Żeby wejść pod płatek, muszę się wsunąć tutaj.
Troszkę już kwiatek podrobiłem, w zasadzie już cały. Tak jak tutaj widać, już dłutem pozbierałem. Tu już szlifuję to papierem ściernym. Najpierw takim troszeczkę grubszym, potem drobniejszym, żeby nie było takich rys. I tak będziemy całość pomalutku robić. Myślę, że jak już mam jeden kwiatek, to już te kolejne to nam zaraz polecę, także nie wiem, jutro może już będziemy nawet malować.
Kufer już mam wyrzeźbiony. Nie chciałem pokazywać szczegółów, bo to chyba nikogo by nie interesowało. Ale pokażę już właśnie, jak jest skończony, jak to wyglądają te nasze kwiatki. Także teraz już nam pozostało tylko go malować. Pokażę może, jak ten kufer będzie wyglądał w całości teraz. Właśnie w ten sposób. Pomalujemy go i oczywiście spojrzymy jeszcze raz. Kufer już raz był malowany. Malowaliśmy pierwszym raz pistoletem cały kuferek. Teraz przetarliśmy to wszystko papierem ściernym, drobnym papierkiem, takim 220, 240. I już kolejną warstwę nanosimy pędzlem. Jest to lakier Robejca, także od razu daje nam kolor. Będziemy patrzeć, jak to będzie się zmieniało. Tak wygląda już kufer całkowicie pomalowany. Jak wcześniej mówiłem, to jest kolor brąz. Tak właśnie wygląda.